Cześć, witajcie w nie pierwszym filmie moim, nie pierwszym filmie na YouTubie, ale pierwszym filmie na tym kanale. Ponieważ jestem The Sweet LPS TV, tam, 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 tam. No nie wiem, jak wam to powiedzieć, może znajdziecie mnie w opisie. Dlatego teraz tak się znowu nazywam. No bo usunęli mi, znaczy nie usunęli, tylko mój brat mi zabrał konto i założył mi nowe. I no niestety muszę mieć to nowe. Ale cieszę się, ponieważ za niedługo jest shopping. Pierwszy shopping na tym kanale. Czwarty shopping ogólnie. A więc naprawdę mega zapraszam. I za tydzień. Kolejny shopping może też być w przyszłym tygodniu właśnie. Albo w następnym jeszcze. Bo zamawiam sobie doga niemieckiego. A teraz zamówiłam domek, pandę, motylka i akcesoria. Po co ja wam to zdradzam? Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. Subskrypcję wynagradzam subskrypcją, ponieważ jeszcze nikogo nie subskrybuję. Jakby oddaję subskrypcję. O, i tylko... No nie, nie tylko. Ogólnie oddaję subskrypcję, więc ten, kto mnie zasubskrybuje, dostanie subskrypcję. Więc zapraszam. Tak odpadła jej głowa. No może w następnym filmie będzie, jak robię tego customa. Dobra, już się żegnam z wami w tym filmie. Pa!